Posłuchaj, mama chce ci zadać pytanie.
No to...
No, Kasia, spytaj się go.
Biurze poduszka.
Przerywa. Dobra, ja się go spytam. Milo, mama się pyta, co...
Weź! No bo on wychodzi, no kurde!
Nie wychodzi.
Nie wcale, już wygląda.
Mama się pyta, co robiła poduszka przy drzwiach.
Też nie wiem. Ja cię kręcę, co tam się musiało dziać?
Milo, poduszka przy drzwiach?
A wiesz, ja się właśnie budziłem i tak nie wiedziałem, gdzie mam poduszkę.
Ale co ty robiłeś przy drzwiach z poduszką? <laughs> Milo, to jest...
Ja cię kręcę. Tak jak w tym, Las Vegas w filmie.
<laughs> Może ty coś bierzesz?
Pewnie mam jeszcze jakiegoś tygrysa. Jeszcze pewnie mam jakiegoś tygrysa w tym.
Ale numer.
Albo ich.
O poduszce to nie słyszałem.
Ja też, albo ich mam.
Krzesełko się zepsuło.
Gdzie?
To, wykrzywiło się. Kurde. Pod moim ciężarem. Czułem, że coś ucieka.
Dobra, idziemy, Mati, to już nie nasza sprawka.
Kurde.
Mojemy.
Kasia mnie zastrzeli. No. No i dzisiaj dalsza część historii rozbierania przedpokoju. Była wcześniej tutaj komoda, komody nie ma. Jak się okazało, wystawiłem ją na sprzedaż, ale zainteresowani byli osoby niepełnosprawne, tak? No bo głuchoniemy to jest jako, no to jest osoba, tak? Niepełnosprawna. I chociaż ja tak właśnie widzisz, ja nie chciałem tak oceniać, bo widzisz, a to nie, to jest może złe takie myślenie, że osoba niepełnosprawna to jest taka, która nie wiem, na wózku się porusza i tak dalej. Może to jest moje błędne myślenie. Natomiast osoby nie... Ojej, się zamotałem. Jakie? W każdym razie dzisiaj szafa jest zabierana, musimy ją szybko rozmontować, będą za godzinę 20 minut, więc mam nadzieję, że damy radę. Tylko przez pewien czas nie będziemy mieli co zrobić z tymi ubraniami. Mam nadzieję, Kasia, że gdzieś to się pomieści, albo trzeba będzie szybko kupić szafę nową, białą. A jeżeli chcesz zobaczyć, no właśnie, bo powiedziałem, że wystawiłem na sprzedaż, ale jak się dowiedziałem, że to są osoby niepełnosprawne, to po prostu dałem im to. Dużo osób, widzów pogratulowało i wydaje mi się, że to jest... Ktoś tam dobrze napisał, że nic ja na tym nie straciłem, a dużo jakby zyskałem. I to jest prawda. Nie zawsze człowiek ma możliwość jakby specjalnego pomagania. Czyli chodzi mi o to, że nastawiam się na to, dobra, będę pomagać ludziom. Tylko że po prostu jak się nadarza okazja, wydaje mi się, że to jest ważne, że ja częściej pomagam w jakiś sposób Wtedy, kiedy mogę pomóc. Czyli przykładowo, nie jestem w żadnym zarządzie fundacji, nie działam mocno, bardzo gdzieś tam aktywnie, ale wtedy, kiedy jest możliwość, to pomagam. Czy to komuś, jakiemuś bezdomnemu dać pieniądze, czy to, <laughs> ostatnio mówiłem, jakiemuś alkoholikowi dać na to piwo, niech ma. Mówiłem o tym, czy dawać, czy też nie, kiedyś nie dawałem. Czy na przykład tak jak tutaj, kiedy mogę dać, kiedy mogę coś od siebie zaoferować, to mogę to zrobić i nie zawsze musi być wszystko jakby pod publikę, tak? Czyli nie muszę robić coś, żeby gdzieś tam pokazywać. Często w ogóle nie pokazuję, nie mówię, że przelewam pieniądze. No na przykład tutaj jest też osoba, która mnie ogląda, Monika, tak? Chyba 8 dych przelałem jej, bo na córkę zbiera. Także o takich rzeczach gdzieś tam nie mówię, ale one się cały czas gdzieś pojawiają, tak? Natomiast tutaj wydaje mi się, że można mówić, mówię to dlatego, że po prostu, żebyś ty jak oglądasz, żebyś pomyślał czasami tak jak ja, że kiedy możesz pomóc i nic na tym nie stracisz, to pomagaj. Rozbieramy i tak jak wcześniej, jak wystawiałem komodę czy inne rzeczy, to robiłem zdjęcia. Teraz mamy szafę rozebraną i Kasia mówi, no żebym zrobił zdjęcie. A ja mówię, ale nie, no po co? A teraz sobie tak pomyślałem, a jak nie wezmą? A jak nie wezmą, to nie mam zdjęć, żeby wystawić gdzieś. Wiem co, Kasia. Zrobimy fotomontaż. Zrób zdjęcie tego, co jest i ewentualnie jak coś, to wstawię, osobno zrobię te drzwi i wstawię. Innego wyjścia nie ma. Gdzie byliście?
Na basenie drugi raz.
No, na basenie?
Mhm.
Drugi raz? Jak to drugi raz? Co?
No.
Drugi raz?
No.
Dzisiaj, tak?
Mhm.
Poczekaj. Mati, czy widzisz coś?
Co?
Jaką?
Nie ma szafy i... No i ściana.
I szafę. Jak ci podoba teraz?
Mhm.
Tu zrobimy wielkie pomieszczenie dla świnek. Na całą ścianę.
Mhm. Albo takie studio gamerskie.
<laughs> Studio Ej! To jest pomysł.
I takie wyciszone, takie...
Studio gamerskie tutaj. Kasia, tu zrobimy stoisko, tu zrobimy gamerskie. I tutaj będę miał komputer. O, ale byłoby tutaj wypas. O.
No, czym migowego to...
Dzień dobry.
No.
Wiem, jak jest kocham cię. To jest chyba tak. Jak spoglądałem.
Coś takiego.
Czyli tata, ty rozumiesz migowe, ale nie ten.
A dzień dobry. Ale ja nie znam języka migowego, tylko potrafię się dogadać. Jakoś, wiesz, pokazywać. No nie rozumiesz?
Czyli rozumiesz to, co oni mówią?
Mniej więcej widzę, jak co pokazują. Teraz jak nie ma szal.
Ja się nie wiem, czy dobrze układę.
A, że nie, to nie ma znaczenia. To patrzymy teraz, czy kłaść właśnie w tą stronę, czy w tą. Ale jeszcze któryś z widzów mi napisał właśnie pod kątem. Ale pod kątem nie starczy, bo nie mamy tyle paneli.
Dzień dobry.
Smacznego, dzień dobry, cześć. Słuchaj, Milo, mam do ciebie takie pytanie.
Jaki? No. No szybko! A dobra już, no.
Odnośnie tej nocy.
No.
Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Trochę późno, witam się, ale witam bez kitu. Znaczy nie. Idę kupić kit. O, czyli będzie z kitem. Idę kupić kit.
Że chcieliśmy brać do egzorcysty.
<laughs> Trochę ci nawkręcałem, co?
No. A ja do egzorcysty.
Dobrze. Dobrze, to powiedz, co się stało? Tak w skrócie, co się stało?
Wyszedłem się przewieźć na korytarz.
W nocy.
No.
Myślisz o tym cały czas?
Nie.
Już przestałeś?
No po prostu sobie wyszedłem się przewieźć, no bo było duszno w pokoju.
<laughs>
A ty chcesz do egzorcysty, już nie można się przewietrzyć. A na dworze było duszno, więc wyszedłem tam. No właśnie. A co jeśli bym poszedł serio na skate'a? Tak po prostu bym poszedł na skate'a.
Nie wiem.
Ale by był jaja serio, gdybym poszedł na skate'a.
Ale bez hulajnogi?
No.
Hulajnogi nie brałeś.
No wiem. A gdybym wziął, to już by było... Ale serio, bo gdybym poszedł z hulajnogą, a może chcieli iść na skate'a?
A tobie się w którym momencie przypomniało? Czy...
Klatka. Gdy tu powiedziałeś klatka, że coś tam, coś tam, bo ja gdy się obudziłem, to nawet nie wiedziałem, o co chodzi. I później zadzwoniłeś, nie. I później powiedziałeś klatka i mi się przypomniało, że słyszałem jakieś dźwięki z klatki. Po prostu to echo jakby. To echo, że gdy stoisz na tym, to słyszysz takie echo na klatce. No i ty się mnie pytasz?
A no właśnie. A poduszka?
Nie wiem, co tam się działo. A może ją wziąłem? Co ona tam robiła?
Przewrót, no. Nie wiem teraz, co nagrałem, a co nie. No i że on tylko... O, robi taki manewr. Ja patrzę, a Miłosz w nocy, w pół do pierwszej. Jest mniej więcej tutaj. I ja mówię do Miłosza: Miłosz, co ty robisz? Miłosz, co ty robisz? I wrócił się. Nie wiem, czy zamknął drzwi, czy ja tutaj się w tym miejscu minęliśmy. I Miłosz mówi, ja mówię, co ty robisz, Miłosz? On idzie taki zaspany, siku. <laughs> Także albo był taki właśnie zaspany mocno, Ale najdziwniejsze jest to, że po prostu on te drzwi otworzył i wyszedł. Wyszedł na zewnątrz. Dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć i napisz, czy miałeś w ogóle takie sytuacje. Bo wygląda na to, że jeżeli 10% dzieciaków ma coś takiego, to znaczy, że to się zdarza. Zostaw łapeczkę w górę i trzymaj się, cześć, dzięki za oglądanie.